Cześć, jesteście na kanale Immobile, co się mówi na budowie, ze mną jak od wieków Andrzej Witkowski, Jacek Kazubowski.
Dzień dobry.
Staro się poczułem. <laughs>
Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy kontynuowali temat wielkiej płyty. Chcemy tym uczcić temat pracy dyplomowej jednego z najwybitniejszych budowlańców na świecie, a na pewno w tym mieście, Andrzeja Witkowskiego. Gdybyś, Andrzeju, mógł powiedzieć, jaki to był temat pracy?
No, miałem przyjemność pisać pracę z wariantowania montażu budynków mieszkalnych wielorodzinnych na przykładzie, tak, na przykładzie konkretnej lokalizacji w Fordonie, nie będę wymieniał jakiej.
U profesora Wasilewskiego, tak?
A temat pracy ściśle dotyczył sposobu zmontowania prefabrykatów w kilku wariantach, żeby pokazać, jak to się robi i który wariant jest bardziej optymalny.
Oczywiście nie sposób nie zastanawiać się, dlaczego nie chcesz wskazać adresu. Nie, dzięki.
Mogę, ale nie ma takiej chyba potrzeby.
Dlatego powiedziałem, że najlepszego na świecie, a na pewno w tym mieście, a na pewno w tej części tego miasta.
Ale muszę powiedzieć, że praca była na tyle interesująca, bo te obiekty były w czasie pisania tej pracy montowane.
Ale w sposób alternatywny, który zakładałeś w pracy, czy po prostu normalnie na klej?
Tak. <laughs> No, ale przypominają się, odżywiają stare problemy logistyczno-organizacyjne przy realizacji tego typu budownictwa.
Słuchajcie, żeby trzymać, czyli mamy eksperta od spraw alternatywnego montażu prefabrykatów, więc możemy skorzystać z Andrzeja wiedzy, ale sami też mamy jakieś swoje doświadczenia. To, co ciekawi wiele osób, które mieszkają albo znają budownictwo wielkogabarytowe, czyli wielka płyta, bo de facto nazwa z naszej branży to budownictwo prefabrykowane wielkogabarytowe. Bo prefabrykowane są też elementy małe, prawda?
Mhm.
Tak.
To dlaczego posadzka w łazience i w toalecie jest wyżej o około 2 do 3 cm niż w pozostałej części mieszkania. Odpowiadasz o toalecie, a ty o łazience, czy ma to coś wspólnego?
<laughs> Znaczy, przyczyn może być kilka. Na pewno pierwszą przyczyną może być kwestia proponowanych materiałów wykończeniowych. Tak? Wtedy.
Lastryko.
Tak, jeżeli, że tak powiem, zakładano swego czasu jeszcze parkiety na przykład na wykończeniu w mieszkaniu, a na przykład zakładano albo lastryka, albo zakładano na przykład no, tak zwany gumolit.
Zwróć uwagę, jak przygląda się Tobie ekspert.
Dopowiem, no powiem tak, proces jakby budowy z wielkiej płyty trwał długo, tak? Tam powiedzmy od lat, nie wiem, pewnie 60 któregoś tak naprawdę w takim mocnym,
No nie, wielka płyta to chyba kto? Jean Nouvel?
znaczy rozkwit, ale ja mówię w Polsce, tak?
Nie. Le Corbusier?
Jakby rozkwit nastąpił powiedzmy tam totalnie w latach 70.
Znaczy, może...
i trwał tam do 80 któregoś, tak? I dużo się zbudowało, ale to też ewoluowało, tak? I różne tego były kierunki.
Mhm.
Na pewno mówię, z jednych powodów takiej sytuacji, nie wiem, o którym obiekcie rozmawiałem, mogło być to, że dostosowano jakby grubości dokładnie.
I o którym systemie?
W każdym systemie troszkę mogło być wyglądać to inaczej, tak?
No, najpopularniejszy system, wejdę ci słowo, szczeciński.
Też OWC. Mhm.
Szczeciński, a tam powód był jednoznaczny, ponieważ łazienka i pomieszczenie WC to były gotowe elementy, które były wstawiane w ściany i one miały swoją, to może nie
Wykończone. Wykończone.
Kończone chyba nie były, ale były sześcianami z otworami.
tyle wykończone, były po prostu pokładzone na strop.
No.
Czyli na płytę stropową przyjeżdżała skrzynka sześcian łazienka, tak?
Tak, tak,
Pozdrawiamy wszystkich, którzy łączą toaletę z łazienką,
tak. Bo mają do czynienia z dwoma ściankami tam cienkimi.
z dwoma obiektami.
Mhm.
Reasumując, posadzka jest wyżej, bo potem o to opierano resztę tych elementów, jak się domyślam.
No nie, było po prostu nakładka na te elementy, tak? I w sposób naturalny różnica grubości wynikała, nie?
Okej, ale mówię o elementach pionowych, bo to był taki element stały, te dwa sześciany, a reszta opiera się o to.
Tak, tak,
Konkluzja? Uważajcie w toaletach. O toaletę opiera się reszta ścian.
tak.
Wielka płyta, ciąg dalszy. Pewnie część użytkowników wielkiej płyty zastanawia się, dlaczego w niektórych ścianach przepychają się gniazdka. Jeżeli ktoś próbuje założyć gniazdko, powiedzmy, które kupuje dziś w Castoramie, czy w Tfu, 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 to była reklama, czy gdzie indziej, i montując to gniazdko na przykład w małym pokoju, wypycha gniazdko w kuchni. Skąd ten fenomen pochodzi?
Myślę, że Andrzej to dobrze przedtem powiedział.
Ja mam powiedzieć, ale z punktu widzenia fizyki, czy
Nie, no jak to powiedziałeś, gniazdka mają się?
ku sobie.
Jesteś ekspertem.
Okej.
Jesteś naszym ekspertem z powodu swojej pracy magisterskiej.
Tak, odchylimy rąbka tajemnicy. Wynika to z bardzo dużej grubości ścian dzielących te pomieszczenia. Mamy tu na myśli ściany przede wszystkim, które były oddzielające pomieszczenie kuchni od pokoju.
Bo przy ścianach nośnych, które grubość miała około 16 cm, tak,
16 cm
nie było już takich problemów, natomiast przy cienkich ściankach, no wiadomo, że dzisiaj puszka ma ponad 4 cm, porządna, czyli ona praktycznie ulokowana z jednej strony będzie wystawała w drugiej części pokoju, nie?
głębokości.
W przypadku zamontowania.
A pamiętacie, jaką grubość miały te ścianki nominalnie, czyli według powiedzmy założeń projektowych? To chyba szóstki były, nie?
Nie, myślę, że tak.
6 cm.
Myślę, że
Nie wiem, ale niejednokrotnie udało mi się przebić w drugą stronę.
Przebić.
no naprawdę to przy
Ale to nie było trudne, wiesz?
Nie.
ówczesnej technice, mam na myśli sprzęt do wiercenia, kucia, czy to było wyzwanie, to było wyzwanie.
No, do strzeliwania.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale w świeżo oddanych mieszkaniach to były takie usługi wstrzeliwania
Kołków.
No, to chciałem powiedzieć
kołków
Tak.
właśnie o tym.
pod karnisze, szyny na tak.
Mhm. Ekipy nawet przecież specjalne były, nie?
Słuchajcie, na czym polegał problem tej ścianki? Na tym, że ona w założeniu projektowym miała 6 cm. Ale wiemy, jak wyglądały zakłady komunistyczne, zakłady prefabrykacji. Prosty prefabrykat na zakładzie prefabrykacji coś takiego nie istniało. To było po prostu nawalane młotami, żeby odchodziły te rzeczy. I ta ściana szóstka potrafiła mieć w niektórych miejscach pewnie 1,5 cm albo 2 cm. Więc jak dziś spotykacie się z tą ścianą, to odradzamy wieszanie szafek na ścianach działowych.
A, to na pewno.
Można tak powiedzieć,
Aczkolwiek tutaj w tej chwili są specjalistyczne kołki, można na gipsokartonie na 19 mm wiesz.
ale chcę powiedzieć, trochę usprawiedliwić naszą brać budowlaną tamtych czasów. To też wynikało z eksploatacji linii technologicznych, tak?
Tak, to nasi starsi koledzy przeważnie.
Które tłukły tysiące elementów i to była produkcja potokowa, a czas na serwis i konserwację linii technologicznych był minimalny.
Andrzej, proszę cię. Andrzej, proszę cię, nie, <laughs> nie żartuj sobie.
Przesadziłem, sorry, przesadziłem.
Ten prefabrykat to po prostu forma lekko ogrodzona, która leżała na stole wibracyjnym.
Były takie stoły już?
<laughs> Tak, ja miałem praktyki na zakładzie prefabrykacji na Rynkowskiej. I zalewało się to do grubości 6 cm, Andrzej, wiesz? To raczej wielka precyzja tej ręki, która tą łopatą wyciągała ten beton, wydaje mi się, wiesz?
Ja powiem szczerze, że niektóre elementy budynków prefabrykowanych nie widziałem w ogóle betonu.
Formy.
No przecież były płyty azbestowe łączące filarki okienne i fragmenty ścian działowych między kuchnią a pokojem.
No to prawda.
Przy oknach uzupełniane były
Ale nie był to azbest z cementem?
tak.
Okej, czyli żwiru nie widziałem.
Ja powiedziałem, że cementu nie widziałem, czy betonu.
Czy betonu?
Betonu.
Betonu. Ale nie martwcie się, Andrzej opracował świetny sposób alternatywny na montaż i przynajmniej jeden adres jest bezpieczny.
Budynki stoją.
Przynajmniej stały, jak tam ostatnio jechałeś.
Tak.
Oczywiście męczymy dalej wielką płytę. Część osób zadaje sobie pytanie, dlaczego widzą smugi na powierzchni ścian, szczególnie działowych, o których rozmawialiśmy w poprzedniej części. Jacek, pytanie jest do Ciebie. Czy to są znaki z kosmosu?
Tak. Tak.
To wyjaśnij, jakie i dlaczego.
<laughs>
<laughs>
Znaki z kosmosu. No się przyczyn może być kilka. Przede wszystkim inny rodzaj materiałów malarskich, które wtedy były używane, obecnie są używane. No i głębokość jakby też umieszczenia przewodów. Tak?
Bo większość instalacji chyba była aluminiowa w tym czasie.
No dokładnie. Znaczy była, tak? W tej chwili, jeżeli ktoś remontuje jakieś mieszkanie, no to wiadomo, co robi. Wymienia. Przede wszystkim zostawia instalację i wykonuje nową. Tak?
Ale jak wykonuje nową?
Odpowiednio, no nową.
Na ścienną, nawierzchnią?
No jeżeli można wkuć, to się wkuwa, jeżeli nie można się wkuć w ściany, no to gdzieś próby po posadzkach idą.
Ale ustaliliśmy, Jacek, że on może wkuwać się w szafkę po drugiej stronie.
<laughs> No nie, no nie wszędzie ściany są tej grubości, tak? Można by prowadzić częściowo, tak zaaranżować, żeby te przewody były, włącznik, wyłącznik, gniazdo było wprowadzone tam, gdzie my tego oczekujemy. No to po to się to mieszkanie aranżuje w ten sposób, tak? Też biorąc pod uwagę, jaka jest konstrukcja. No jeżeli ktoś jest świadomy tego, prawdopodobnie zrobi to w świadomy i w rozsądny sposób. No nie będzie się przebijał na drugą stronę, nie? Lub dobudowywał ścianki, co też się zdarzało, tak?
No, przy listwy, przypodłogowe, tak?
Ściankę można pogrubić, tak?
No tak.
Aczkolwiek no wiadomo, że to jest kosztem powierzchni.
Okej, czyli tak z technicznego punktu widzenia. Jeśli to przewód, to znaczy, że ta część tej ściany poprzez ciepło, które emituje przewód, jest bardziej sucha niż pozostała część tej ściany i inaczej przyciąga kurz?
W uproszczeniu można tak powiedzieć.
A my nie w uproszczeniu?
Myślę, że trochę inne zjawisko zachodzi, nie tylko ciepłoty, ale tam dzisiaj, na przykład dzisiejsze farby jako
No to powiedz.
No właśnie.
Elektrostatyka?
barwniki mają tlenki żelaza,
Mhm.
Też z tym spotykamy się, nie?
które reagują na pole
Jako problemem.
Tak?
elektromagnetyczne przepływającego prądu.
Tak.
Myślę, że dzisiaj mamy nawet w nowych ścianach taki efekt zatłuszczonej ściany na przewodach.
Czyli elektrostatyka.
Początkowo, tak, początkowo producenci przewodów elektrycznych bronią się przed uwagami tym, że musi być minimum 5 mm przekrycia takiego przewodu, żeby wyeliminować większość tego typu rzeczy.
Mhm.
Aczkolwiek są niektórzy producenci farb, przy zastosowaniu których jest to bardziej widoczne niż przy innych, nie?
Okej, czyli prąd płynący przez przewód, który jest pod tynkiem mniej niż 5 mm, bo norma znowu na zatopienie tego przewodu jest mniejsza, prawda?
Tak. Tak. Nie, 5 mm.
5 mm.
Ten prąd płynący powoduje pole elektromagnetyczne.
Tak, tak ja przypuszczam. Kiedyś robiłem takie prywatne dochodzenie.
Nie, ale to było potwierdzone tak naprawdę, tutaj się jakieś tam przebudzenie się pojawia, nie?
No, ciekawe zagadnienie.
No najciekawsze jest to, żeby w celu wyeliminowania tego zjawiska no najprościej wyegzekwować wkucie przewodu, ale są też inne techniki, na przykład pomalowanie tego fragmentu ściany farbą podkładową specjalistyczną, która neutralizuje ten efekt.
Mhm. No, nie wiem dlaczego, ale pomyślałem o innym rozwiązaniu.
Dlatego też
Po prostu trzeba odciąć ten obwód.
to już drastyczne postępowanie.
Dlaczego? Bo wtedy znika pole elektromagnetyczne.
Jest to ciekawe rozwiązanie.
Kiedyś tapetując mieszkanie, w którym mieszkali moi rodzice, a moja mama mieszka nadal, zakładając tapetę, zaczął kopać nas prąd. Było przebicie gdzieś na prefabrykacie i prefabrykat, który przejął ileś wody z kleju, po prostu zaczął kopać. I mój świętej pamięci tata nie zwracał na to w ogóle uwagi, ale ja za każdym <laughs> razem po prostu czułem, nie było to jakieś oczywiście 230, które mogło zabić, tylko jakieś przebicie.
Mhm.
Bezpieczniki były oczywiście odpowiednie, czyli były w stanie znieść wszystko, nie tak jak dzisiejsze rożnicówki. Jak po raz kolejny przyłożyłem ten pasek i po mnie przeszło, mój tata mówił, twardy musisz być. I tyle. Słuchajcie, jakość to jest ważny element kultury wielkiej płyty.
No, sami wiemy, bo mieszkaliśmy, jak ta jakość wyglądała. Po pierwsze, inna była technika przekazywania mieszkań. Ludzie się cieszyli, że w ogóle mają mieszkanie i od samego początku na tą jakość przymykali oko. Chyba że to dotyczyło takich elementów, które no, nie pozwalały normalnie funkcjonować. Ale sami wiemy, że na przykład otwór drzwiowy był już dostarczany, prefabrykat z otworem drzwiowym był dostarczany na budowę z wbudowaną ościeżnicą, jak metalową. Jeżeli ona była źle wbudowana, a prefabrykat dodatkowo źle zamontowany, to mieliśmy efekt samozamykających drzwi albo <laughs> samootwierających się drzwi, tak?
A jeszcze były półościeżnice, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak.
No czwórki, nie?
Tak.
Oczywiście wszystkim, którzy zamierzają w najbliższym czasie kuć tą ościeżnicę, dajemy drobną podpowiedź. Zakotwiona jest 6 cm w posadzce i na dole jest połączona listwą, która trzymała jej kształt przed wbudowaniem.
Tak.
No chyba że ktoś przy wylewaniu posadzki
Odciąłem, ale
odciął lub, że tak powiem, w trakcie deptali, tak?
uszkodził.
I się schodziła się. Wtedy już nie za bardzo skrzydło pasowało.
Wracając jeszcze do takich elementów jakości, no to wszyscy wiemy, jeżeli ktoś tam wtórnie wykańczał podłogę, zmieniając ulubione linoleum, płytki PCV na inny rodzaj materiału.
Tak.
Myślisz, że ktoś zmienił?
Myślę, że byli tacy, no to mieli od razu sygnał, że z tą posadzką najczęściej było coś nie tak, krzywizny do 3, 4, 5 centymetrów.
Były takie osoby.
Nie daj Boże, jak ktoś się zdecydował wyrównać taką posadzkę, bo mogły się sztuczne progi w mieszkaniu <laughs> pojawić.
Ale myślę, że dlatego pewnie byliśmy jednym z niewielu krajów na świecie, gdzie pojawiły się barki takie jeżdżące z opcją hamulca. Bo inaczej barek mógł przejechać ci przez całe mieszkanie.
No, sami wiemy, że w Bydgoszczy jest kilka budynków prefabrykowanych, które mają ponadnormatywne odchyłki pionu całego budynku i budynki są stabilne, to od razu zaznaczam.
Ale są przedmiotem pokazywania prezentacji dla studentów budownictwa.
Tak, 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 są. Ludzie tam mieszkają.
Ile one mają? Po 30 centymetrów? Mniej więcej?
No chyba nawet więcej.
Więcej już teraz. Rozumiem, że chylą się z czcią ku wschodowi. Nie, ten akurat na północ, o którym pewnie wspólnie myślimy. <laughs>
Natomiast to są takie ciekawostki. Pokazuje to, że technologia zakotwienia budynku jest stabilna i budynek może dużo znieść, bo dzisiaj nowoczesny budynek budowany w technologii powiedzmy innej niż ta, która była przedtem, pewnie nie wytrzymałby takich naprężeń.
No ale co, i tak polecamy kropelkę na połączenie ściany z sufitem?
No lepiej zawsze zastosować tapetę winylową niż papierową.
Zwracajmy uwagę na zmarszczki na winylu.
To prawda. Nie?
Jacek. Jakość?
No jakość dużo zawsze zależy tak naprawdę w ostateczności od osób, które pewne rzeczy robią, tak?
No przecież to...
Wykańczają. Nie zawsze było to możliwe. No rzeczywiście, jeżeli prefabrykaty były krzywo pomontowane, tak, no to niewiele szło zrobić.
Ale zawsze Jacek zakładaliśmy, że jak się wytwarza coś poza budową, to jest to dużo lepsze niż wytworzone w warunkach budowlanych.
No, takie jest założenie, natomiast no niestety nie do końca tak to wygląda, nie? A jakby tak wracając w ogóle do tej jakości, no coś z tą jakością rzeczywiście było słabo, bo pamiętam jedne z pierwszych mieszkań, które przekazywałem, ale no już w taki sposób wykończony, nazwę to nowoczesny, to odbierający mieli do mnie tylko jedną prośbę, <laughs> jako do kierownika budowy. Panie kierowniku, my prosimy, żeby nie były szyby porysowane, a reszta nas nie interesuje.
<laughs> Nie interesuje.
Tak? No coś w tym było, nie?
Słuchajcie, jeśli macie kontakt, jeśli mieszkacie w wielkiej płycie, Docenimy w jakiś sposób najlepsze fotki z błędów jakościowych.
Przy tej ilości.
Ja obiecuję, że też wkleję jakąś ciekawą fotkę z wielkiej płyty, czyli mamo, wpadam na kawę. I co? Kończymy. Choć wielka płyta będzie na pewno przewijała się jeszcze wiele razy.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Temat jest ciekawy.
Dziękujemy.
Dziękuję.